Witamy ponownie w Wenecji. Nasz przewodnik, pan Edward Traskowski, to już ponad 20 razy tutaj, nie?
Tak.
Każdy metr kwadratowy tego uroczego miasta pan zna.
No, nie zabłądzę.
A dzisiaj przywiózł pan pełny autokar, komplet. Gratuluję.
Tak udało się przywieźć dzieci, pokazać jedno z najwspanialszych, najniezwyklejszych miejsc na świecie.
Zebrać grupę. Wenecja.
Tak.
Mamy maluchów czwartej klasy, trzeciej klasy, nawet z drugiej.
Drugiej, trzeciej, bo ten rocznik będzie grał prawie.
Tutaj prawie wszędzie szczyny.
Wiecie, gdzie jesteście?
Nie. W Wenecji.
Bardzo dobrze. A z czego słynie Wenecja?
Z Placu Świętego Marka.
Z Placu Świętego Marka. Z czego jeszcze?
Z dużej ilości wody.
Dużej ilości wody. Z czego jeszcze?
I bardzo dużej kumulacji. Z tych trzech. Bardzo dużo śmierci. Z kanału.
Zdrawstwujcie, rebiata. Mamy także towarzyszy Białoruś, Grodno.
Z kanału Grande. Zibi.
Zdrawstwujcie.
Z kanału Grande.
Z kanału Grande. Dobrze. Z gondoli. Ja robię film teraz. Jak spacerujemy wąskimi uliczkami. Ta akurat nie jest taka wąska, ale tutaj widzę, że pan zachwycony. Pierwszy raz w Wenecji. A kto raz przyjedzie, zawsze tu wraca.
У нас в России Петербург, своя Венеция.
Aha.
Я первый раз в Венеции, но тут Петербург супер. Не был ни разу?
Czwarty.
О, Невский проспект, каналы.
Ja. I Ala idzie. Zatrzymamy się oczywiście przy studience z wodą. Będzie można troszkę ochłonąć. Tu jest właśnie to miejsce takie piękne. Ja jeszcze podejdę do naszego przewodnika.
W czasie my państwowości nie mieliśmy.
Wy reprezentujecie jakie miasto? To jest województwo? Warmińsko-Mazurskie. Słynące z czego? Też jedne z słuchajcie, też jedne z najpiękniejszych miejsc na świecie Warmia Mazury. Walczyli o cud natury.
Wiemy, jest.
Warmia Mazury?
Cud natury.
Wenecja?
Śmierci.
<laughs> Czasami, bo tu jest troszkę, ale będzie wszystko posprzątane. Rano już będzie
Ah, oggi non so.
Krasnie. Ty pozdrawiaj babuszki, papy, pozdrawiaj. Скажи tu, pozdrawiam.
Леонид Аркадьевич, привет.
A ty тоже?
Передай привет папе.
Mama, papa, dziadek. Pozdrawiam.
Мама, папа, привет.
A?
Это не Пиза, это Венеция. Пиза.
Jeszcze tu na tym. No i widzicie, wszędzie woda. To na razie tyle. Specjalnie dla serwisu koszykówki młodzieżowej zwiedzamy Wenecję. A tu nam pięknie grają. Buongiorno. To na razie tyle. Do usłyszenia.